Jedną z niewielu kobiet, których pracę prezentujemy w Galerii Plastyki Nieprofesjonalnej, jest bytomska malarka Edeltrauda Jerominek. Jej obraz Słonko w kopalni to jednocześnie opowieść o pracy górnika, ale także o wnętrzu kopalni. Gdy na niego spojrzymy, na pierwszym planie zobaczyć możemy górnika w hełmie z lampką, która rozświetla przekop kopalniany. Ale gdy przyjrzymy się dokładnie, widzimy tam również pracujących górników. Edeltrauda Jerominek była żoną górnika. Codziennie oczekiwała na jego powrót z pracy i nigdy nie myślała, że zajmie się malowaniem. Jej przygoda z malarstwem zaczęła się dopiero wtedy, kiedy odprowadzała swoją córkę Monikę na zajęcia malarstwa. Kiedy przyglądała się malującej córce, sama zapragnęła malować i okazało się, że ma niebywały talent. Jej obrazy są pełne ekspresji i wyczucia kolorystycznego. Jednakże jej droga do sztuki nie była prosta. Malować mogła tylko wtedy, gdy mąż był w pracy. Gdy wracał do domu, wszystko musiało być już posprzątane. Przyglądając się obrazowi, na pierwszym planie widzimy twarz górnika w hełmie z lampką rozświetlającą wnętrze przekopu kopalnianego. Zobaczymy sylwetki czterech pracujących górników. Jeden pracuje z łopatą, dwóch posługuje się kilofem, a jeden po prostu idzie do głębi kopalni. Teraz jej obrazy zachwycają zarówno kolekcjonerów, jak i krytyków sztuki, ale tylko nieliczne muzea mogą pochwalić się kolekcją jej obrazów. W Muzeum Śląskim mamy kilka obrazów olejnych, ale także kilka obrazów malowanych na szkle.